Dziś powołałem Radę Konsultacyjną do spraw Bezpieczeństwa w Edukacji, w skład której wchodzą dyrektorzy szkół z trzech różnych miejsc w kraju i różnej wielkości szkół, w skład której wchodzą kuratorzy oświaty z trzech różnych rejonów i różnej wielkości rejonów województw w Polsce, w skład której wchodzą przedstawiciele Sanepidu, Głównego Inspektoratu Sanitarnego oraz lekarze, wybitni profesorowie z zakresu pediatrii. Te kilkanaście osób będzie w stałym kontakcie z panią Marzeną Machałek, sekretarzem stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej i będą na bieżąco konsultować te rekomendacje, które będziemy przedstawiać Rządowemu Zespołowi Zarządzania Kryzysowego. Przede wszystkim rekomendacje praktyczne. To dyrektorzy najlepiej wiedzą i kuratorzy oświaty z poszczególnych województw w Polsce, jakie dzisiaj są oczekiwania i jakie są możliwości wyjścia naprzeciw oczekiwaniom uczniów, nauczycieli, rodziców. No a to wszystko będzie przedstawiane Rządowemu Zespołowi Zarządzania Kryzysowego po to, aby konfrontować te rekomendacje i te oczekiwania z możliwościami działania w tych trudnych warunkach pandemii koronawirusa. W skład Rady wchodzi także przedstawiciel rodziców. Chcieliśmy, aby głos rodziców również był słyszalny, bo jest dla nas niezwykle ważny.